No cześć! Witajcie w drugiej części najlepszych listopadowych premier Multikina. Na dobry początek mam dla was film o kobiecie petardzie, która kusiła wdziękiem i seksapilem, elektryzowała panów i oburzała panie. Wyprzedzała swoje czasy i mocno ubarwiała szarą PRL-owską rzeczywistość. O Kalinie Jędrusik opowiada muzyczna biografia Bo we mnie jest seks. Obejrzymy wzloty i upadki oraz niemal na własnej skórze poczujemy atmosferę szalonej zabawy pośród ówczesnej śmietanki towarzyskiej. Świetna obsada z Marią Dębską na czele, kultowe piosenki i słodko-gorzki smak lat 60. Nie można tego przegapić. A to dopiero pierwsza z wielu premier drugiej połowy listopada w Multikinie.
Bo we mnie jest seks, gorący jak sanu, bo we mnie jest seks.
Nie ma drugiego takiego twórcy jak Wes Anderson. Rodowity Teksańczyk lawiruje między artyzmem i komercją, tworząc filmy pełne cierpkiego humoru i niezapomnianych kadrów. Jesteście gotowi na antologię historyjek prosto z fikcyjnej gazety wychodzącej w fikcyjnym francuskim miasteczku? W takim razie zapraszam Was na seans filmu Kurier francuski z Liberty, Kansas Evening Sun. A jeśli chcecie wiedzieć więcej, to sprawdźcie też naszą recenzję.
Sazerac, Krementz, Roebuck Wright. These were his people.
Just try to make it sound like you wrote it that way on purpose.
Samotna matka i jej dwoje dzieci przybywają do małego miasteczka. Tam, zamiast nudy i codziennego znoju, odkrywają sekretny spadek oraz tajemnicę, której korzenie sięgają oryginalnej ekipy Pogromców Duchów. Tak, Pogromcy Duchów, Dziedzictwo to bezpośrednia kontynuacja ukochanych filmów przygodowych o firmie specjalizującej się w usuwaniu nadprzyrodzonego plugastwa. Humor, emocje i cała masa nostalgii. To będzie udany seans. Rodzina do kina na ten film musi się wybrać. Wilk, Lew i ja to pełna ciepła, przygód i wzruszeń opowieść o wielkiej przyjaźni między lwiątkiem, wilczkiem oraz ich opiekunką w otoczeniu tętniącej pięknem dziewiczej przyrody Kanady. Nie ma tu żadnych efektów specjalnych, a zwierzęta na planie naprawdę się zakumplowały. Prawdziwe wzruszenia, wspaniałe widoki i kochane zwierzaki. Czego chcieć więcej? Pora zajrzeć za kulisy afery, która odbiła się szerokim echem w polskich mediach. Przed wami historia dziewczyn, które odkrywają, że przepych, luksus, wielkie pieniądze i ekskluzywne życie mają bardzo wysoką cenę. Dziewczyny z Dubaju podobno rozsadzą od środka polski show biznes oraz obnażą hipokryzję środowiska pięknych i bogatych. To będzie gorąca premiera w sam raz na zimny listopad.
Wyrzuciły.
Trochę dramat, trochę czarna komedia oraz bohaterka emanująca silną kobiecą energią. Tej pani lepiej nie wchodzić w paradę. Ridley Scott przedstawia Dom Gucci, czyli opowieść o modowej dynastii, oszałamiającym luksusie i rodzinnym biznesie, którego finał naznaczony był zbrodnią. W rolach głównych Lady Gaga, Adam Driver, Jared Leto, Jeremy Irons, Salma Hayek oraz Al Pacino. Oscar za kostiumy chyba gwarantowany, jak myślicie?
It's chic.
A na dobry koniec zapowiem wam jeszcze najnowszą bajkę od Disneya. Fajnie jest mieć rodzinę, która dysponuje nadludzkimi mocami. Trochę gorzej, gdy jesteśmy jedynym członkiem tej familii, która takich mocy nie posiada. Nasze magiczne Encanto to kolejna porcja przygód dla całej rodziny, nowych piosenek oraz przepięknej animacji. Już wkrótce przeczytacie naszą recenzję. Na drugą połowę najlepszych listopadowych hitów wybierzecie się do Multikina. A jeśli topka wam się spodobała, to dajcie lajka, napiszcie nam coś miłego, subem też nie pogardzimy. Do zobaczenia!